Obchodzimy dzisiaj uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Usłyszymy dzisiaj w Ewangelii, w naszych kościołach, opis ewangelisty świętego Łukasza, w jaki sposób to całe wydarzenie mogło nastąpić. Ale ciekawe są pierwsze słowa tej Ewangelii, a przypomnę, że to są ostatnie zdania Ewangelii według świętego Łukasza. To już jest końcówka tej Ewangelii. Jezus mówi: tak jest napisane. Pan Jezus bardzo często odwoływał się do Starego Testamentu, do proroków, do psalmów. Bardzo często ich cytował w nawiązaniu do siebie, do Syna Człowieczego. Kiedy po ukrzyżowaniu dwóch uczniów szło do Emaus, to rozprawiali, co tam się wydarzyło w stolicy, w Jerozolimie. I Jezus ukazuje im się i zaczyna tłumaczyć im pisma, proroków i jakby z wyrzutem: nie czytaliście proroków, nie wiecie, że Syn Człowieczy musiał zginąć, musiał cierpieć. To pokazuje, jak ważne dla nas jest Stary Testament, ale także Nowy Testament, że w tej księdze tam jest słowo żywe, prawdziwe, które może pokrzepiać, które może leczyć. Niech to nam się zapali taka czerwona lampka podczas mszy świętej, podczas liturgii słowa, kiedy czytamy w końcu proroków, śpiewamy psalmy, słuchamy Ewangelii. Niech nasze myśli idą do tych słów, do tych proroctw. Nie planujmy naszego dnia, naszego życia podczas tych czytań. Tam naprawdę jest Słowo Boże. Sam Pan Jezus mówi: nie czytaliście, nie słyszeliście? Pan Jezus chce do ciebie mówić w tych słowach. Benedykt XVI o wniebowstąpieniu powiedział, że to nie jest tylko odejście Chrystusa z ziemi, ale przede wszystkim wejście do nieba, do Boga Ojca. Bo tak jak apostołowie mogli z Nim porozmawiać, dotknąć Go tak fizycznie, to inni ludzie też chcieli rozmawiać z Jezusem, ale żeby być bliżej, to musiał wyjść wyżej, być blisko Boga Ojca, żeby zanosić te wszystkie prośby, modlitwy do Boga Ojca. Więc dziękujmy Panu Jezusowi za ten dar, że możemy do Niego mówić. On, który jest, który żyje, który pokazuje, w którym kierunku mamy iść, ale nie zostawia nas samych. Zostawia i mówi, że oczekujcie na Parakleta, na Ducha Świętego, bo On razem z Ojcem, Bogiem Ojcem, ześle do nas tą trzecią osobę boską. Oczekujmy przez ten najbliższy tydzień na tą obietnicę Jezusa Chrystusa.